Drogi, droga Koziorożcu, muszę przyznać, że wylosowane dla Ciebie karty na weekend są trochę na zasadzie takiego w bollywoodzkich filmach, czasem słońce, czasem deszcz. Jest od dołka ku górce. Są dość nierówne energie i bardzo jestem ciekawa, czy z kimś z Was te energie zarezonują, ale zanim opowiem, jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, możesz go zasubskrybować, czyli kliknąć ten magiczny haha czerwony guzik i w zależności od Twoich potrzeb też tam poklikać, jaki poziom powiadomień chcesz dostać, czy wszystkie, czy tylko częściowo. A najlepiej, jeśli zajrzysz do moich playlist na kanale, tam jest dla każdego coś fajnego. Myślę, że znajdziesz coś dla siebie. A te subskrypcje się przydają, bo wtedy widzisz rzeczy, które Cię zainteresują na bieżąco i nie umknie Ci coś, co może Cię zainteresować. No i wracając do tego, czasem słońce, czasem deszcz. Jakiś koziorożec może w sobotę odczuwać taką bierność wobec swojego losu. Ta kobieta w tej pięknej czerwonej sukni pozwoliła sobie zawiązać oczy, prawdopodobnie pozwoliła się związać, zawiązać sobie ręce i jakoś tak nie bardzo stawia opór nawet. Jest w tej karcie taka klatka naszego umysłu, czyli nasze ograniczenia. I wiecie, jak sobie z czymś takim radzić? Są dwa sposoby. Albo szukać w sobie, a jeśli tam jest słabo danego dnia, to szukać w czynnikach zewnętrznych. Dzisiaj na przykład, teraz gdy dla Was to nagrywam, chwilkę temu padła historyczna bramka Polski z Katarem na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Są takie rzeczy, które mogą cieszyć. Za mojego życia pierwszy raz zdobywamy kolejne punkty na Mistrzostwach Świata. Jest to naprawdę coś, z czego można się cieszyć, nawet nie będąc fanem piłki nożnej. Więc być może to jest energia, która jakiegoś koziorożca może trzymać w sobotę, ale wcale też nie musi tak być, bo wiecie, może tak być, że dane czytanie z Wami nie zarezonuje, albo dana energia i wtedy idziemy dalej. Patrzymy na czytanie dla swojego ascendentu, albo w ogóle idziemy dalej. Nie oglądamy się i na pewno nie wmawiamy sobie, że mamy jakiś problem, jeśli on po prostu nas nie dotyczy, a nie energia tej karty. Natomiast na niedzielę, drogi koziorożcu, wylosowałam dla Ciebie kartę ósemki buław. Ona jest bardzo fajna, tam w tle jest takie niebieskie, blado-niebieskie niebo. Mnie się osobiście z Portugalią bardzo kojarzy, która jest pięknym krajem.
Jak również i Polska, moja ojczysta. I to jest, może być jakiś przyjazny Tobie strzelec albo dziewczyna strzelec, ale niekoniecznie. Ale te buławy, zobaczcie, mają takie zielone listeczki, dające nadzieję, że przedsięwzięcie, które być może planujesz rozpocząć, się ziści. Oczywiście nie dlatego, że karta taka wypadła w tarocie, okej, bądźmy dorośli i rozważni, tylko dlatego, jeśli planujesz, to tutaj jest taka wskazówka, że być może, że to się powiedzie. Jeśli oczywiście dołożysz wszelkich starań i, że tak powiem, los będzie Ci sprzyjał. W buławach też właśnie rwiemy się do działania i dzisiaj naprawdę to już chyba czwarty czy piąty znak, dla którego w różnych kartach to rwanie się do działania w nowiu widać taką chęć ruszenia ku nowemu, natomiast pamiętajmy, że w nowiu księżyca nie widać. Dopiero przyszły tydzień jest taką optymalnym czasem, żeby rozpoczynać kolejny cykl działań, czyli kolejne, załóżmy 30 około miesiąca sobie rzeczy planować teraz, a robić od przyszłego tygodnia. No i muszę, czuję się w obowiązku powiedzieć, że w tej karcie mamy też przestrogę dla co po niektórych koziorożców, które mają, że tak powiem, takie techniczne możliwości. Może to oznaczać niezaplanowaną ciążę. Drogi koziorożcu, bardzo fajnego weekendu Ci życzę. Bez żadnych klatek w głowie, bez żadnej bierności, z planowaniem fajnych działań. Pozdrawiam.